Las deszczowy kojarzy nam się z nieskończenie bujną roślinnością, dającymi życie wciąż padającymi kroplami deszczu i odcieniami soczystej zieleni, jakiej nie znajdziemy nigdzie indziej. W lesie deszczowym w południowym Meksyku ukrywają się jednak nie tylko tropikalne gatunki zwierząt, jak małpy, tapiry i jaguary, i mające półtora tysiąca lat ruiny Majów, ale też owiane tajemnicą plemię Majów Lacandone. Ich życie i kultura są nierozerwalnie związane z lasem deszczowym, w którym żyją od setek lat. Lacandonowie mówią, że są bezpośrednimi potomkami klasycznych cywilizacji Majów, Palenque, Yaxchilan i Bonampak i nigdy nie żyli poza deszczowym lasem. Historycy twierdzą z kolei, że przodkowie Lacandonów w siedemnastym wieku uciekli głęboko do dżungli meksykańskiego stanu Chiapas, by uniknąć hiszpańskiej dominacji kolonialnej. Tym samym zdecydowali się na odcięcie od innych plemion, od rozwijającej się cywilizacji, założyli proste białe tuniki symbolizujące pokój i zapuścili długie czarne włosy, które do dziś są ich znakiem rozpoznawczym. W ten sposób przeżyli, unikając wykrycia przez setki lat. Aż do końca lat dwudziestych dwudziestego wieku Lacandonowie żyli w całkowitym odosobnieniu, rozwijając swoją wyjątkową kulturę pełną miłości do natury, rytuałów, mitologicznych opowieści i majańskich zasad rolnictwa.
Whoever think that the Mayans just extinct, don't know nothing of Mexico. The Mayas who built those pyramids, amazing pyramids, they didn't disappear. They just shape, they just transform, they, they move on. They might stop building pyramids, but their minds and traditions of the stars and agriculture remain the same.
Jadąc do Meksyku nie byłam pewna, czy uda mi się dotrzeć do wiosek Lacandonów. I bez trwającej pandemii niełatwo jest dotrzeć do tych zamkniętych społeczności.
Po miesiącu pobytu w Meksyku udało mi się znaleźć przewodnika, Edgara, który zgodził się ruszyć ze mną przez kręte drogi w kierunku deszczowego lasu. Po wielu godzinach jazdy i wędrówki okazało się jednak, że Metzabok i Naha całkowicie odcięły się od innych wiosek z uwagi na trwającą pandemię i wstęp do nich w celach turystycznych jest niemożliwy. Lacandonowie z radością zgodzili się jednak na spotkanie z dziećmi w szkole, które były bardzo ciekawe tego, co mnie tu sprowadza. Ostatecznie to dzieci opowiadały mi o swoim świecie i zdradzały mi sekrety deszczowego lasu.
Me llamo Francisco. Me gusta jugar, nadar y trepar árboles también.
Ponieważ wioska Metzabok i Naha są zamknięte, to zgodzili się mnie wpuścić i wszystkie dzieci z wioski zaraz tutaj przybędą, żeby po prostu się ze mną spotkać, więc są nawoływane właśnie przez wielką syrenę, także nie wiem zaraz, ile tu dzieci się pojawi.
I can be the translator. Yes. Yeah. They just say, los que hablen un poquito de inglés, también pueden. Gracias. Here, the, that guy was explaining that that there is one teacher that comes from Palenque, and the teacher is normally someone young who just finished middle school, and they get a scholarship if they teach in Mayan communities to continue with high school.
Mhm. Mhm. Okay. Ah, okay. Mhm.
A fifteen or sixteen year old boy or girl come here and teaches all the kids in the same classroom, different ages.
Mhm. Okay, so so yeah. Mhm. Mhm.
So it's not the best way to teach, 'cause some of them will learn, some of them they won't.
Yes, yes.
Pero no importa, te regalo chocolate. Sanchez en fútbol.
Niestety dzieci kończą edukację w wieku dziesięciu jedenastu lat, często potrafiąc napisać jedynie swoje imię i nazwisko. Edukacja do życia w zgodzie z naturą nie jest bowiem potrzebna.
Metzabok and Naha, which is very close, are like the, the most authentic places where they still keep their traditions.
Mhm. Mhm.
You see, this is the touristic place, and it doesn't look that touristic. It's like just a little place with boats.
Yes. Mhm.
In, in other places, they have like lots of shops and restaurants. And here is nice 'cause it's really authentic.
Yes.
Ya me metí.
Metzabok to miejsce, gdzie wciąż mówi się w języku Majów i żyje tak, jakby czas stanął w miejscu. Jego sercem jest laguna, w której w wolnych chwilach radośnie pluskają się dzieci tuż obok przepływających leniwie niewielkich krokodyli.
Tenin kaba bor y netzoin kamaha y tenin ka Hawaii Metzabok y netzoin kamaha y bin netzoin wik también na kayoche netzoin ka inchuka ak y netzoin wik duskai.
Kabe. A sin gen humbe pe como na me shuchi ku bahu la hanta. Tampoco ka kuchu dus lu chuklu nada la hanta.
And something that I that I learned about Metzabok is that because of the mountains and the lake, there are a lot of lightnings, thunders. So Metzabok means the place of lightnings and thunders.
Pero
Maybe they don't pray anymore, but, but, but their religion is this, being in the water. They gather here all day, and, and, and after five, women go in the water and wash their clothes, and, and the, and the, and the, and the people is all together there swimming, and, and they love nature, and they, they thanks to, to, to God for nature.
Najważniejsza dla Lakandonów jest milpa, czyli pole uprawne, które dostarcza im wszystkiego, czego potrzebują do życia. W polu pracują mężczyźni i chłopcy. Zgodnie z majańską tradycją mężczyzna może mieć kilka żon. Jest to niewielka, zamknięta społeczność, więc często małżeństwa znają się tutaj od dziecka. Juanito ma dwie żony, z których każda wydała na świat czwórkę jego pociech. Miałam ogromną przyjemność gościć w jego domu i podziwiać jego pełną skarbów milpę.
Compra veinte, quince pesos tomate. Mucho quiere la gente tomate.
Sí.
Compra mucho esto.
Te lo compran a ti. ¿A poco?
Sí, pero lo más sabroso estamos.
He buy, the people buy tomatoes from him here.
Es ori- el tomate es original este, no igual veinte la, la treinta, no muy sabroso, está dulce.
Sí, sí, sí. No ese de nada. Sí, ya lo probé. No, ya acá.
Yo ya picado cuatro veces para mí.
¿A quién?
Yo pico acá, mira la segunda acá.
Mhm.
La segunda acá, murió.
Ten mały mi pokazał pułapkę, akurat nie nagrywałeś.
¿Y qué le pasó? ¿Cómo fue? ¿Y fue al hospital o cómo?
Wszystko pokazał
Tomó la hierba, aquí hay mucho cerro, cerro, la hierba Atlante.
¿Cuál?
Życie tutaj jest proste, ale idealnie zharmonizowane. Ktoś mógłby powiedzieć, że Lacandonowie są biedni, ponieważ często nie mają butów, ich dzieci chodzą w starych tunikach albo dziurawych ubrankach przekazywanych z pokolenia na pokolenie, a wszyscy domownicy śpią w jednym pomieszczeniu. Jednak, jak mówi Edgar, tutaj nikt nie chodzi głodny. Las i milpa ciągle wydają nowe plony, a otaczające wioski rzeki i wodospady są niewyczerpalnym źródłem wody.
They made it for you, for us.
I don't want to eat them.
You don't need, you don't need. The kids help their parents. That's for sure. And the kids in the Mayan communities had a lot of respect for their elders. And here they do a lot of fishing and agriculture. And, and, and girls stay at home with her mothers. Some girls will get married fifteen year old, sometimes even before that, thirteen, and mostly in Mayan communities. In the cities, it doesn't happen that much, but it's still.
Dzieci Lakandonów nigdy nie wyjadą do szkoły do większego miasta. Będą uprawiać pole swojego ojca i założą rodzinę z członkiem plemienia mieszkającym kilka domów dalej. Niestety Metzabok to ostatnie miejsce w Meksyku, gdzie można usłyszeć od Lakandonów żywy język Majów. W oddalonym o dwie godziny jazdy Lacanha Lacandonowie zdecydowali się na nieco inny scenariusz. Kiedy w latach czterdziestych do Lacanha zaczęli przybywać archeolodzy badający ruiny Bonampak i Yaxchilan, pradziad Obregon, który miał cztery żony i kilkanaścioro dzieci, zdecydował się otworzyć na cywilizację, czego konsekwencją była sprzedaż ziem lasu deszczowego na rzecz wybudowania kempingów. Żyjący w Lacanha bracia Janik i Kini, prawnukowie Obregona, nie potrafią już mówić w języku Majów i posługują się hiszpańskim, w którym łatwo porozumiewają się z turystami.
Tengo diez años, me llamo Yannick Alfredo Chancayón Vázquez, vivo en la selva Lacandona. No hay diferencia porque los hombres usan túnica así, pero las mujeres usan de con flores o de otro color.
Dni Janika i Kiniego mijają beztrosko. Czasem pomagają mamie w pracy na milpie, a w wolnej chwili odwiedzają swój ukochany wodospad Las Golondrinas, do którego wskakują, żeby wykąpać się i popływać. Właśnie idziemy z rodziną Lakandonów do wodospadu, który odwiedzają raz w tygodniu. Nazywa się Las Golondrinas, od nazwy takiego małego ptaszka, który właśnie lata wokół tego wodospadu. I idziemy w głąb lasu deszczowego, w głąb dżungli. Edukacja jest w Lacanjá bardziej dostępna, a dzieci uczą się kilka lat dłużej. Kini obecnie chodzi już do szkoły średniej. Jaka czeka przyszłość Janika i Kiniego? Prawdopodobnie za kilka lat będą pracować z turystami przy oprowadzaniu po pobliskich ruinach Bonampak i Yaxchilan i organizując raftingi, jak robią to wszyscy krewni.
The older ones speak, but he, most of the kids only speak Spanish, and they don't want to speak Maya anymore. Because uh, for, sometimes for, for, for people speaking an, an, indi- an indigenous language is, is denigrant. It's, it's being less.
Mm-hmm.
They should be proud of the language they speak and the culture they belong to.
Yes, of this, yes. And tradition.
I mean, I wish to be Maya, but I'm mestizo, and I'm still proud of being mestizo, no?
Yes. <laughs> Mm-hmm.
So they, they are here, they feel so proud.
Proud of being Mayan.
Mm-hmm. That's what I've noticed here. Mm-hmm. Every time I come, it's always like, I mean, now with the COVID, but it's always like people so nice, so, so, so they treat you right, no?
Największym problemem wśród plemion Lacandon jest dostęp do służby zdrowia. Porody tutaj wciąż odbywają się w domach, a w nagłych sytuacjach nikt nie jest w stanie pomóc. Niestety przez stały kontakt z turystami i pewne skomercjalizowanie wioski Lacanjá nie pominęła pandemia. Ojciec chłopców zaraził się koronawirusem od turystów, którym organizował wycieczkę. Niestety przez brak dostępu do szpitala zmarł nagle trzeciej nocy po zakażeniu.
Kultura Majów w Lacanjá powoli zanika, skutecznie wypierana przez zdobycze współczesnej cywilizacji i chęć zarobku na przyjeżdżających do deszczowego lasu turystach. Jednak w cieniu drzew Mecaboku, wśród dźwięków delikatnych fal błękitnej laguny, wciąż rozbrzmiewa język Majów, a modlitwy niesione są do rzeki, lasu, słońca i księżyca. Dla Lakandonów mieszkających w Mecaboc natura ma największą wartość i to właśnie jej każdego dnia oddaje się szacunek. Tu wierzy się, że drzew nie można wycinać, bo z każdym wyciętym drzewem z nieba znika jedna gwiazda. Tutaj wierzy się, że dom to nie budynek wzniesiony przez człowieka, ale miejsce we wszechświecie, które daje nam wszystko to, czego potrzebujemy do życia. No właśnie, czy naprawdę potrzebujemy dużo więcej?